Objawienia Woli Bożej Elżbieta Gas. Krok do tyłu. Krok do tyłu, aby następnie mocno ruszyć do przodu. Przyjęcie prawdy to szok dla ludzi ziemskich, ale natychmiast się ocknijcie i przyjdźcie do prawdy. To jedyna szansa, aby jeszcze z tego rozumowego amoku się wyrwać. Bo jak tam wrócicie do kłamstwa, to za każdym razem będzie wam coraz trudniej zrozumieć prostotę prawdy i z tego letargu się wyrwać. To jest tak jak z waszym ziemskim ciałem. Jak zastosujecie naturalne metody leczenia, to zawsze jest krok do tyłu, aby wasz organizm mógł się pozbierać. Organy wewnętrzne muszą zawrócić i zacząć się prawidłowo oczyszczać z tych wszystkich przez was wrzucanych śmieci i toksyn, bo leki i te wszystkie suplementy diety powodują natychmiast zatrzymanie procesu oczyszczania. Jak jeszcze namieszacie w swoim żołądku z 10 różnych leków, to organizm głupieje całkowicie i wszystko się psuje. A wy jesteście najlepszymi klientami do apteki. Zasilacie przemysł farmaceutyczny, a oni wam serwują dodatkowe choroby. A tu chodzi o to, abyście byli zdrowi i szczęśliwi, bo siła w was ciemna, jak szalona, wykona wszystko, by was na nowo prowadzić w otchłań. Tańczy w szaleńczym obłędzie, byście na zawsze weszli w jej czeluście, bo stamtąd bez możliwości wyjścia. Wy ciągle w tyle, bez wyciągania wniosków. Pan Stworzyciel w swej wielkiej miłości do stworzenia da wam wyłącznie to, co jest dla was korzystne, zamiast przyjemne. Ponieważ to przyjemne to powolna agonia. Wy sami już tego jesteście bez dostrzegania. Dlatego trzeba wam ściągnąć ciemną opaskę z oczu i koniecznie wam pokazać, że jesteście krok do tyłu. Ale dla was to już jest przepaść. Co wam po tych pieniądzach, o które tak zabiegacie, jak wszystko wam się zawali? Stracicie materię, będziecie musieli zakasać rękawy i szybko wziąć się do pracy, wszystko odbudować od nowa. Gonitwa za pieniędzmi pozostanie przykrym wspomnieniem.
Zaraz po wydarzeniach królować będzie wymiana towarowa i sąsiedzka pomoc. Jak wam cała rodzina ziemska odejdzie, to wtedy zrozumiecie, czym są dla was prawa Pana Stworzyciela. Zrozumiecie, czym były pieniądze i wasze rozumowe żądze. Tego, czego dziś jesteście bez chcenia przyjąć, jutro o to będziecie bardzo zabiegać i o to będziecie prosić. Dziś się cofacie do tyłu, a jutro będziecie chcieli biegnąć do przodu. Zrozumiecie, dlaczego dziś tak was wzywam do ocknięcia z tego zamroczenia. Musicie przeżyć obudzenie poprzez wzmożone działania żywiołów, a to może was bardzo boleć. Będzie bardzo cierpiał duch, bo wasz rozum natychmiast się wycofa. Będzie udawał, że jest bez winy, ciemny rozum i stworzone przez niego ego musi upaść.